Dzień dobry. Wskazówka dla Państwa. Wzajemna miłość. Wzajemna miłość. Mamy pokazany ascendent, mamy pokazany wodnik, pokazanego wodnika, może być ascendent w wodniku, może to być cokolwiek. <clears throat> Wspólna, wzajemna, wzajemna miłość. I jako wskazówka dla Państwa. Wzajemna miłość. Jest pokazana taka rzecz, niezadowolona kobieta, która mm, chciałaby pewne rzeczy dograć. Bardzo ogólnie, natomiast jeżeli mówimy w kontekście wzajemnej miłości, to jest pokazana taka rzecz. Proszę się zająć, dopracowywać swoje rzeczy, swoje problemy, swoje kłopoty, rozwiązywać je, ponieważ pokazuje się, że jednak um, ja się jakoś nie dogaduję ze światem. Coś jest nie tak, coś jest ze mną nie za bardzo w porządku. No na tyle, że jestem w jakiś sposób skłócony ze światem. Wskazówka mówi, jeżeli chcesz, żeby szanowali cię inni ludzie, żeby cię w jakiś sposób zauważyli, najpierw zobacz, co w sobie masz, czym jesteś w środku, jakie emocje kierują, jakie myśli. Też takie pytanie, co sądzisz o? Na zasadzie, czy moje przekonania nie są zbyt radykalne, czy są na miejscu. E, czyli krótko mówiąc, dostosowane do okoliczności, do środowiska i tak dalej. E, <clears throat> wiedz, że to, co masz w sobie, ludzie to widzą i reagują. Jeżeli chcesz zjednoczenia, jeżeli chcesz, tak warunkowo, e, jakiegokolwiek rodzaju wspólnoty, musisz siebie doprowadzić do porządku. Dziękuję.